Rynek gazu ziemnego przechodzi obecnie znaczące transformacje. Jest to związane z pakietem ustaw Fit for fifty-five dotyczących redukcji emisji gazów cieplarnianych oraz rezygnacji z paliw kopalnych na rzecz pomp ciepła i paneli słonecznych w prywatnych domach. W przemyśle już obecnie realizowane są innowacyjne projekty polegające na mieszaniu L P G z powietrzem, co pozwala na produkcję syntetycznego gazu ziemnego. W perspektywie w przyszłości kluczowe będzie również wprowadzenie zielonego gazu z domieszką wodoru i biometanu. Firma I-Maximum jako pierwsza w Polsce wprowadziła na rynek gazowe miksery przystosowane do produkcji syntetycznego gazu ziemnego z domieszką wodoru lub biometanu. Firma I-Maximum przedstawiła sprzęt koreańskiej produkcji przeznaczony do awaryjnego zasilania gazem skroplonym płynnym L P G oraz własne blendery gazowe do syntetycznego gazu S N G na bazie propanu i powietrza. Gaz L P G zyskuje popularność jako alternatywa dla gazu ziemnego w Polsce w sektorze przemysłowym, dla kotłów parowych, pieców gazowych oraz innych instalacji gazowych.
Firma I-Maximum jest wyłącznym przedstawicielem producenta Korea Gas Engineering na terenie Unii Europejskiej. Przedstawiamy innowacyjne rozwiązania, bazując na bezpiecznych parownikach L P G renomowanego koreańskiego producenta K G E. Ponad dwanaście lat doświadczenia pokazało, że firma K G E dostarczyła ponad cztery tysiące parowników oraz dwadzieścia mikserów do ponad trzydziestu krajów na całym świecie. Ponadto firma I-Maximum prezentuje nowy produkt innowacyjny blender S N G Propan Powietrze serii M G A. My potrafimy wyprodukować blender, który będzie mieszał biometan z gazem ziemnym, wzbogacając gaz ziemny. Także możemy wyprodukować blender, który będzie mieszał wodór z gazem ziemnym.
W prezentacji produktów I-Maximum wzięli udział przedstawiciele rynku L P G, ale byli również goście i reprezentanci rynku elektroenergetyki oraz transportu gazu.
Bardzo ciekawym produktem, który był tutaj prezentowany, są gazowe pompy ciepła. Myślę, że to może mieć przyszłość w kontekście propozycji Unii Europejskiej odnośnie likwidacji kotłów gazowych. Myślę, że w tym kierunku producenci i generalnie cała branża powinna właśnie zmierzać.
Dla nas ciekawe przede wszystkim mogły być instalacje zgazowania gazu L P G, no ponieważ no, gaz ziemny nie jest dostępny we wszystkich lokalizacjach, które posiadamy, dlatego też to może być ciekawą alternatywą w nawiązaniu do tego, że gazu ziemnego zużycie coraz bardziej rośnie, może być mniej dostępne ze względu na różne sytuacje polityczne.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydarzył się kryzys energetyczny. Gaz naturalny był siedem razy wyższy niż gaz L P G. Ale proszę zauważyć, że może to się powtórzyć w niedalekiej przyszłości, bo z Rosji tranzyt gazu jest już prawie zamknięty i może to spowodować też kolejną kryzę.
Sytuacja dotycząca tranzytu oraz ceny gazu ziemnego wskazuje na to, że te urządzenia będą miały zastosowanie w przyszłości. Firmy, które wcześniej zrozumiały to i zainstalowały systemy dostaw gazu L P G przed kryzysem gazowym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, będą mogły odzyskać inwestycje w ciągu kilku miesięcy działalności przedsiębiorstwa.